I witam w kolejnym już dziewiątym odcinku z komentowania serii Ogryzka i także jak to wikingowie pisali w swoich zwojach i mówili swoim małym wikingom, jak sobota zawsze wpierdalanie pizzuni, bo wszystkie słodkości były kurwa w chuj stare. No więc i kogoś zamówiłem dzisiaj go na pizzunia do komentowania Ogryzka Policja w Minecraft. Bardzo chciałem skomentować Freeze, ten kutas, e, <laughs> Freeze grzesznik, który przechodził Minecraft, ale był za krótki, ja to trwa cztery minuty, więc jest dobrze. A, bo mamy reklamę, dlatego to cztery minuty, tylko wyjaśnię. Najwięcej otworzeń, proszę bardzo. Policja mego, okej, dobra, więc zobaczymy, zobaczymy jak funkcjonuje nasza wspaniała policja. Bo w naszym kraju jest bardzo wspaniała policja, pamiętajmy o tym. E, więc wkraczać poprzedni usunąć jak był Alex i widzi, i zaczynamy komentować tego, że górnego filmika. Reklama swojego serwera, proszę bardzo.
Widzu drogi, na moim serwerze pixelplay kropka pl dziś o godzinie osiemnastej można zagrać na nowym trybie Cashblock, na którym za kopanie bloków zarabiasz
O Boże, Minecraft jeden siedemnaście. A teraz się robił to jeden jeden. Mi się wydaje, że chyba rok temu nie było żadnego update'u. Chyba tak. Mamy, mamy tutaj Samsung dwa cztery W. No, chyba zobaczymy, co będzie nas przynieść na nasza wersja. Idziemy dalej.
prawdziwe pieniądze, które możesz później wypłacić. Będę osobiście na otwarciu, a po więcej informacji wpadaj na naszego Discorda. Link w opisie.
Jakby takie reklamy były, wtedy to było zajebiście. Na przykład mm, parę, bo piętnaście minut, żeby no to było i zajebiście, tak.
Słyszałem,
Ale się zrespił tak, okej. Okay. Ej, ja chyba kojarzę. Ten sam świat Minecraft City używałem w swoim serwerze, który już nie istnieje.
że jest jakiś nowy update, w którym wprowadzili nowy rodzaj psów.
No jej, to nie policja, co nie? <laughs> Mam. Mam podteścik. Ogryzek do Minecrafta i powiedział, że wszedł nowy rodzaj psów. I to nie też godno.
O kurwa.
Witam, jestem oficer Mateusz Wajchę-Przełóż. A,
Mmm, walka przełóż, mmm, la. Dobrze, masywnie.
a co pan robi?
No stoję, a co mam robić?
Jest pan nagi.
Kurczę, rzeczywiście.
Poza tym, co to jest za przekleństwo słyszałem?
A wy to serio psami jesteście?
Psami? Poprosimy dokumenty do pana.
Dwa złote. Jakie dokument w Minecrafcie? Pogięło się?
Sorry, czasem tak ma.
Zostawiłem w mieszkaniu.
To my się chętnie przejedziemy.
Eee.
Nie.
No to zapraszam za mną.
Hihi, patrz, jakie on ma śmieszne zdjęcie w dowodzie.
Pa, jaki pryszczał na mordzie.
Hihi.
<laughs>
Boże święty, nie! Mam autor potem, że policja poprosiła Ogryzka o dokumenty w Minecraft. To też może być tego tego podtekst, zobaczymy. Albo to na psów, albo o tym dokumentem.
O ciekawe kto to? Halo?
Ogryz, gdzie ty jesteś? Miałeś być o dwunastej za blokiem z towarem.
Z towarem? A rzeczywiście, poczekaj chwilę, bo psy u mnie są.
Psy? Jak to psy?
Chwila.
A czy to czyli wiecie, zabaweczki, te sprawy, co nie?
No o to ten tego jak tam ile wyszło panie psie elicjancie?
Psie, psielicjancie.
Możemy zajrzeć za te drzwi?
Nie no tam moja mama jest i się przebiera teraz to nie.
To zapukamy może.
Moja mama jest głucha, starość nie radość jak to mówią hehe.
Młodość, nie wieczność.
Mimo wszystko wejdziemy.
Eee. Także tak. No to może chcecie spróbować?
No niestety, pójdzie pan z nami.
Dobra, <clears throat> chyba ich zgubiłem. Wsiadam na konia
Na koniu mogę się stać pakał na auto.
i stąd jadę.
Gonimy go, Pablo?
Ah.
Tak jak myślałem. O yeah.
Ah.
O, tak marihuana. Mm. Dobra, bo policjanci e, wciągają mocny trunek.
Łatwo z nimi.
Hmm. Jakby tak policja, jakby tak policja działała w Polsce, <laughs> to by było chyba bardziej, u nas policja to tam pracuje bardziej się spokój, no, w mieście jest spokój, ale patrzują. By było, żeby taka, żeby takie było w Polsce, by było, bo to, to było chyba, co gdyby się zwiększyło przestępstwa, ale chociaż u mnie w mieście nie odbierają, to nie jest Warszawa. Może w kiedyś coś się zdarza, ale tak to raczej mało osób już, bo tak nie spotyka ludzi. Nie, nie przez swoje e, życie jeszcze nie przejechałem cały Kielce.
Dobra Edek, zaparkuję cię tu.
Edek, a ja miałem Eugeniusza. Koń Eugeniusz.
Ty, kogoś tam biją, widzisz to?
Rzeczywiście, no trudno, było nie być ofiarą losu.
No to dołącz do nich.
Ty patrz, ktoś tutaj zaparkował, a tu nie wolno!
Szybko biegniemy! O, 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 o.
<laughs> O nie. Ciekawe, Naprawdę taka staje się już zastrzegać.
Nie no błagam, o co chodzi?
Co pan za kloca tu postawił?
Nikt tu przecież nie nasrał.
To jest pies.
Chodzi mi o tego konia.
Zostawcie mojego Edka.
Pff, koniara.
Pyf. Psiary.
Psiary! Psiary!
Będzie mandacik, proszę pana.
Naprzeciwko Sebiksy ubijają jakąś ciotę. Zróbcie coś z tym.
Ano, ciekawe czy przeżyje. To będzie czterysta punktów karnych i dwadzieścia złotych mandatu.
Ej, patrzcie. To policja.
Ej, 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 uga, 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 idziemy tam.
Ej, ej, spadamy, spadamy.
Ej, wypierdalać.
Wypierdala, wypierdala z naszego rejonu. Czemu ty pojechałeś na smycz na konia? Jakby to... Ty nie ma sensu.
Ale bym coś opędzlował.
Może... Pętel kolegi. No, tu mamy trzy teksty. Albo te pra, albo te prawo dokumenty. Albo to, że Ogryzek powiedział, że są nowy rodzaj psów w Minecraft. Albo że policjanci wciągają mocny trunek od Ogryzka.
Piątek wieczór, świnia smakuwa.
Co ty zrobiłeś?
Aż tak śmierdzi, sorry.
Zabiłeś biedną świnkę.
Bo, bo wiesz, bo co ta uwaga wszyscy tutaj e, kochające zwierzaczki. Świnie są tego było wpierdolić. To tam jak krowa, baranina i tak dalej. No, a nie te wszystkie e, że dziewczynki, które a mój Boże, co, jak, jak można jeść taki Boże święty, jak można je jeść, no kurwa, jak? Jak tak można że powiedzieć, no? Wcale nie powiedziałem to z myślą i złości do moich koleżanek z klasy wcale.
No. Głodny byłem trochę.
Jestem rzecznikiem praw zwierząt i nie
To masz problem, wypierdalaj.
pozwolę na takie traktowanie naszych przyjaciół. Wzywam policję.
Pierdnij jej, albo nasraj jej, jak, jak w odcinku siódmym.
Kurwa, ta świnia pewnie się zrespiła trzydzieści sekund wcześniej, a za chwilę by się zlagowała w ścianie i zdechła.
Nie mogę z tego czekania.
Ech.
Witamy, o co chodzi? Co się stało?
Tą babę postrało.
Ten gnojek zjadł świnkę. Ona też ma uczucia.
Mhm, a czemu zjadł pan świniaka?
Głodny byłem, chce pan trochę?
Ono dobra.
Haha!
Żartowałem nie dla psa, dla pana.
Nie lepsza kiełbasa dla pana.
Co powiedziałeś?
Zróbcie z nim coś wreszcie.
Proszę pani, prosiaki są po to, żeby je jeść.
No i dobrze! Łatwiutko!
Dostaniecie po pięć dyszek na łebka, jak coś zrobicie.
O, fajnie. Dobra, panie chomik, chyba będzie pan ukarany.
Pff, jesteście bardzo chujowym policjantami. To są naj, chyba najgorsze e, służby, kurwa.
Wreszcie w domu. Oj.
No i chuj.
Przepraszam.
Przepraszam, no i chuj. Hejka kolego, zostaw, proszę łapkę i napisz komentarz owczarek niemiecki. <laughs> Ciekawe, czy na pewno do przodu. E, mam taki krótki film, wam się spodobał. Eee, czyli można pisać, czy by się chcieli też przymieć w Minecrafcie. Bardzo ciekawy, humorystyczny pomysł, niestety. Przed prawem, jak to na sam początek, gdy się nie spidolisz. Chyba że chyba w Ameryce tak, że jak jesteś w innym stanie i w jednym stanie, gdzie poszukują, to w innym możesz chyba żyć normalnie. Bo, bo w Ameryce jest tak, że w niektórych w innych stanach jest inna e, w ogóle kultura stosuję. Więc no, jeśli chcesz spierdać to tylko w Stanach. Chyba że F B I ci gonią, to wtedy już nie. Mam nadzieję, że się film spodobał. Widzimy się w kolejnym kanale. Do usłyszenia. Trzymajcie się i siema!